Witam Was. Dzisiaj czeka nas wyjątkowo wysokoprocentowy odcinek. Będziemy rozmawiali o alkoholu. To, co spożywamy, to etanol. Wódka czy whisky w przeważającej mierze zawierają etanol. Natomiast efekt dnia następnego w bardzo dużej mierze zależy od dodatków, mianowicie od dodatku bardzo szkodliwego metanolu. Dodatek metanolu w różnych alkoholach jest różny. Najmniej znajduje się go w czystej wódce, nieco więcej w białym winie, dosyć dużo w czerwonym winie, a naprawdę dużo w takich alkoholach jak whisky czy koniak. Te kolorowe drinki zawierają dodatkowo garbniki, które potęgują działanie alkoholu. I to pierwsza rada. Jeżeli chcemy, by dzień następny był dla nas w miarę normalny, wybierajmy raczej wódkę bądź białe wino. Alkohol działa również odwadniająco. Oznacza to, że podczas jego spożywania tracimy dużo wody, a wraz z nią witamin i minerałów. Przez to nasze enzymy nie pracują tak, jak powinny i dnia następnego możemy bardzo źle się czuć. Poza tym alkohol zmienia gospodarkę naszego cukru w organizmie, obniża bardzo jego poziom. To taki efekt, jakbyśmy wykonali bardzo ciężki trening. Dlatego następnego dnia możemy być naprawdę zmęczeni. Jak temu więc przeciwdziałać? Do imprezy powinniśmy przygotować się już wcześniej. Pierwsze decyzje to wybór alkoholu, jaki będziemy spożywać. Zdecydowanie polecam wybranie jednego alkoholu. Mieszanki zawsze działają mocniej. Kolejny ważny element, na który powinniśmy zwrócić uwagę, to posiłek, który zjemy tuż przed imprezą. Powinien on zawierać dosyć dużo tłuszczu i dosyć dużo węglowodanów. Tłuszcze bowiem wchłaniają się tymi samymi drogami co alkohol. Jeżeli nasz żołądek będzie pełny, nasz organizm będzie miał więcej czasu na zmetabolizowanie tej szkodliwej substancji. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest na przykład rosół z makaronem. Przed imprezą oczywiście. W trakcie imprezy czekają Was kolejne ważne decyzje. Powinniście spożywać dużo owoców, takich jak na przykład pomarańcze czy pomidory, ponieważ zawierają dużo potasu, który tracimy w trakcie konsumpcji alkoholu. Unikajcie natomiast takich produktów jak grejpfruty. Sok z grejpfruta sprawia, że alkohol dosyć długo jest metabolizowany. Organizm ma trudności z jego przetwarzaniem, co sprawia, że mamy większego kaca i szybciej się upijamy. Podobnie zresztą działa sok z grejpfruta w postaci kartonowej. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest zwrócenie uwagi na różnego rodzaju soki warzywne. Jeżeli macie taką możliwość, spożywajcie sok z marchwi, sok z pomidora, ewentualnie przekąski takie jak seler. One zawierają bardzo dużo witamin i minerałów, na których stratę narażeni jesteśmy właśnie podczas spożywania alkoholu. Woda również będzie znakomitym wyborem. Unikajmy natomiast takich produktów jak chipsy, jak tłuste przekąski, ponieważ dodatkowo obciążają wątrobę i nasz organizm ma dodatkową pracę do wykonania. Poza zmetabolizowaniem alkoholu musi rozłożyć również te nie całkiem zdrowe posiłki.
Zaraz po zakończonej imprezie powinniście wypić przynajmniej litr wody. I tutaj również dobrym rozwiązaniem będzie połączenie jej pół na pół z sokiem. Sprawi to, że nasz organizm będzie lepiej nawodniony, a przy okazji dostaniemy solidną porcję energii, która będzie nam potrzebna po przebudzeniu. Efekt odwodnienia i niski poziom cukru najbardziej widoczne są dopiero 3-4 godziny po zakończonej konsumpcji alkoholu. Pamiętajmy o tym. Po przebudzeniu okazuje się, że nasz kac albo jest, albo go nie ma. Jeśli nie ma, to jesteśmy w domu. Jeśli natomiast występuje, tutaj również możemy sobie pomóc. Po raz kolejny sprawdzą się suszone owoce, czyli bardzo dobre źródło energii. Możecie również spożywać siemię lniane zalane gorącą wodą z dodatkiem łyżeczki lub dwóch miodu. Wpłynie to bardzo pozytywnie na stan błony śluzowej Waszego żołądka. Jeżeli czujecie ból głowy, możecie posiłkować się na przykład aspiryną, ale nigdy nie spożywajcie jej na pusty żołądek. I ostatnia, bardzo ważna rada. Posiłek śniadaniowy powinien zawierać sporo cysteiny. To taki aminokwas, który ułatwia detoksykację organizmu. Praktycznie najlepsza będzie jajecznica z warzywami albo chudy twaróg z warzywami. Myślę, że te proste rady pomogą Wam bezboleśnie przetrwać imprezę. Pozdrawiam Was i zapraszam do kolejnego odcinka.